Czy też uważasz, że Minecraft potrzebuje zmian? Jeśli tak, to jesteś w doskonałym miejscu, bo dzisiaj rozprawimy się z tym, co w Minecrafcie od dawna być powinno. A co dokładnie? Zostaw łapkę w górę i suba, a na pewno się przekonasz. No dobra, jestem w wiosce i to nie bez powodu, bo bardzo dawno się z nimi nic ciekawego w Minecrafcie nie działo, więc może czas najwyższy na jakieś nowości? Co powiecie na przykład na nową klasę osadnika?
Ten pan jest sprzedawcą biżuterii! Albo złotnikiem, dobra, nie wiem, jak to się nazywa.
Ważne, że ma w domu fajny sprzęcior, którym można robić kozackie rzeczy! A dokładniej mówiąc, pierścieniem mocy!
Brzmi to dziwnie, tak wiem, ale zaraz wam wszystko wytłumaczę.
Przede wszystkim zacznijmy od tego, że jest nowe miejsce, aby je założyć. A po drugie, co jeszcze ważniejsze, każdy z nich ma swoją specjalną moc. Może być na przykład pierścień z ametystu. Wtedy, kiedy umrzemy, nasze itemy będą świecić przez 10 minut. Jest też na przykład pierścień z diaksów, który dodaje 2 serduszka i serio 6 jeszcze innych. Instrukcje, jakie możemy zrobić, znajdziemy w tym miejscu.
Potrzebujemy złota, żelaza albo neterytu do podstawy.
Później nowego ametystowego proszku i jednego z 8 minecraftowych minerałów do wypełnienia.
Proszek możemy zdobyć albo u tego gościa, albo zdobyć go w podziemiach. Ale jestem leniwy i po prostu wezmę go ze skrzynki.
Biorę do tego żelazo i diamenta.
Niech będzie mój pierwszy pierścień, będzie właśnie z tego. Dwa ametysty, jedno żelazo, jeden diaks i
mamy to! No siema, pierścieniu.
Mogę go teraz założyć,
nie? Jeśli dobrze kojarzę, będę miał 2 serduszka więcej! Ale kozacko!
A, zakładanie go oznacza tyle, że po prostu biorę go do drugiej ręki, tylko że nieważne. <laughs>
Myślałem, że to jest bardziej zaawansowane.
Ale mam go i działa!
I mam 2 więcej serduszek!
Było warto, ale mnie ciekawią te świecące itemy. Tym razem będzie ze złota i dodamy ametyst.
Dzień duberek. I po założeniu tego wszystkie itemy, które wyrzucę, powinny przez 10 minut świecić. Ale to chyba dopiero jak umrę. Jestem gotowy na to poświęcenie. Czego się nie robi dla świecących itemów. Go!
Ała, ała, ała!
<laughs> I po co mi to było?
Dzień dobry, dzień dobry, tu gdzieś powinny być moje itemy i one powinny świecić. Czemu nie świecicie?
Dobra, to coś ewidentnie trzeba jeszcze ulepszyć. Ale póki co porozmawiajmy o najnowszym biomie. Do tych bagien się już wszyscy przyzwyczailiśmy. Fajne są super, ale brakuje w nich jednej rzeczy, czyli wiosek! Tak jest, to się stało! Tak powinny wyglądać namorzynowe wioski.
Trochę jak taka ulepszona chatka wiedźmy, kurde, bele, kozackie są. W środku możemy znaleźć też bagienne itemy.
Jestem ciekaw tylko, jak wyglądają villagerowie.
Normalnie,
nie, nienormalnie! Co ty masz na sobie, gościu? Ale to jest epickie! Dobra, jaram się! To byłaby totalnie nowa, najładniejsza wioska w Minecrafcie! Zaroślejki mają siewki namorzynu, wszystko zbudowane z błotnych cegieł i namorzynowych pni. Czy to nie jest cudowne?
Oczywiście, że jest. Jak uważacie, że nie, to wolicie złoto niż żelazo. A takich osób tutaj nie lubimy na tym kanale, więc proszę się nawet nie przyznawać.
A jak jesteśmy już w temacie bagien, to na pewno nieraz trafiliście na tą panią!
Ała, ała, boli, nie chciałem, boli, ała! Ogarnij się, no! Daj mi spokój, ja cię tylko chwalę! Dobra, dobra, nie przejmujmy się tym! Ta pani ma jedną bardzo charakterystyczną rzecz, tak, zabijanie, to nie o to mi chodziło.
Czapkę ma, okej? Wiedźma ma czapkę!
Fajną taką, gdybym tylko mógł ją mieć! Dobra, nie udało się, ale
spróbujmy jeszcze raz! Powtórzę głośno i wyraźnie! Fajna czapka, gdybym tylko mógł ją Miecz! O, w końcu! Oto i moje marzenia się spełniają! Czy to nie jest cudowne? Dobra, ale co mi daje ta czapka?
Aha!
Jeśli mamy ją na sobie i podejdziemy do innej wiedźmy, będziemy mogli z nią handlować! Nie, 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 to nie może być prawdziwe!
Dobra, jest wiedźma, siema!
O kurde bele! Co jest? Moje minecraftowe życie obróciło się o 180 stopni! Mogę z nią przehandlować glowstone'a, pnącza, nawet czajniczek do herbaty!
W sensie, że co, że jak? Czajniczek do herbaty, dawaj mi to!
No nie, to istnieje! Fajnie, fajnie, ale co dalej?
Nieważne, herbata to nie jest moja specjalność!
Zajmijmy się lepiej ważnymi sprawami!
Zastanawialiście się kiedyś, jak to jest, że jest jabłko, złote jabłko i zenchantowane złote jabłko?
A jeśli chodzi o marchewkę, to mamy tylko zwykłą marchewkę i złotą marchewkę? Gdzieś się podziała zenchantowana złota marchewa? Tak jak tą słabszą wersję kraftujemy tak, to według mnie powinna być też ta opcja! O kurde, bele, ona istnieje!
Znaczy dzisiaj istnieje, normalnie nie istnieje! I co daje? Pokażcie mi to, dajcie mi złotą marchewę, wow! Noktowizja na 5 minut! W sumie zabrzmiałem, jakby się nie cieszył, ale się cieszę, ej, to jest kozacki enchant! Czy tam efekt tam nieważne.
A jak jesteśmy już w temacie tego, co jest, a czego nie ma!
No to po kolei, mamy zwykłe ciasto, ciasto dyniowe.
Ciasta marchewkowego co prawda też nie ma, ale bardziej zastanawia mnie, czemu nie ma ciasta z ryby.
Dobra, żartuję, z jabłek!
Czy to nie jest oczywiste, że ono powinno istnieć? Jeśli jest takie nawet z dyni?
A kto normalny robi ciasto z dyni? Jabłecznik to jest prawdziwe ciasto! Szkoda, że Mojang tego nie rozumie i dodaje, kurde bele, jakieś dynie tam w ogóle, kogo to obchodzi, no.
Jabłecznika by zjedli, to zobaczyliby, co to znaczy życie! Co ciekawe w ogóle, ten jabłecznik jest na tyle epicki, że jak zjemy go raz, to on się nie niszczy. No bo logicznym jest, że ciasta się naraz nie zjada, więc mamy go trzy! Znaczy trzy gryzy.
I w sumie tak samo to powinno wyglądać z ciastem dyniowym. Trzy gryzy, a nie jeden, bo to ciasto, a nie ciastko. Ale mamy dzisiaj rozterki życiowe.
Ale dobra, dobra, zanim już totalnie zamienimy się w program kulinarny, proponuję poszukać nowych mobów. Tak się składa, że dzisiaj na bagnach żyją nie tylko żaby, ale też, co ważniejsze...
Ważniejsze to będzie, jak ja to znajdę.
O, są i one, ślimaki! Czyż to nie wspaniałe stworzonka?
Panie ślimaku, proszę dać mi pana skorupę, czy tam coś tam. O! Co to jest?
Śluz ślimaka! Co ja mogę z nim zrobić? Niestety zjeść się nie da, nic z kuchni francuskiej.
Mieliśmy odejść od programu kulinarnego, panie Żelazny.
A ja tu chcę ślimaki zjadać. Dobra, kolejnej rzeczy już się serio nie będzie dało powiązać z jedzeniem. Jeśli gracie w tę grę więcej niż 5 minut, na pewno kojarzycie tych oto niemiłych ziomków. I nie mówię tu o dorszach. Utopcy, jak ja ich kurde bele nie lubię.
Każda wizyta u nich, odwiedziny kończą się mniej więcej tak samo, to nie jest żadna tajemnica.
Ale co powiecie na to, żeby utopcy spawnujący się w innych biomach, jak na przykład tutaj w rafie koralowej, wyglądali trochę inaczej od ich braci z normalnego oceanu. A ten na przykład jest porośnięty koralowcem. Jestem totalnie ciekaw, co z niego wypadnie, jak go zabiję.
Dawaj, stary, no kurde, bele powietrze mi się kończy.
Nie mam czasu się z tobą bawić.
O, koralowiec, w sumie mogłem się tego spodziewać.
Ale i tak fajne, to ja się jaram.
Zawsze lepsze niż normalni, nudni utopce.
A jak już o nich mowa, to jest jeden item, który bardzo się z nimi kojarzy, czyli trójząb!
Tridenty wszyscy znają i kochają. Ich najlepsza funkcja to to, że można się samemu nim ukuć.
Powiedziałem ukuć, a nie zabić, ale niech już będzie. Problem jednak z nimi jest taki,
że jak się jeden zepsuje, to aby go naprawić, trzeba znaleźć drugi, włożyć do kowadła i tak oto dostać nowy.
A to nie jest prosta sprawa, więc mam pomysł, jak prościej to rozwiązać. W końcu mamy w tej grze coś takiego jak kryształy pryzmarynu, więc jeśli by otoczyć trójząb właśnie nimi, mógłby pojawić się on, nowiutki, w 100% naprawiony trident.
Piękne rozwiązanie, jakie ekologiczne!
Po co nowy, jak można naprawić stary?
Tak, Minecraft, jeśli o to chodzi, powinien być bardziej eko niż teraz.
A w ogóle, jak już mowa o tworzeniu nowych rzeczy, to na pewno nie raz zdarzało wam się tworzyć nowe świnki.
Tak, dokładnie, siemka.
Zastanowiliście się może jednak kiedyś nad tym, ile dzieci ma świnia?
Ciąża u świń trwa około 112 dni, a w jednej ciąży może być 8 do 14 prosiąt! Tak, to jest ważna rzecz na potrzeby odcinka, okej? Nie zamieniłem się jeszcze w kanał przyrodniczy.
Jeśli o to chodzi, to zapraszam do mojego ziomka Pasufixa bardziej. Teraz jednak zastanówmy się nad tym, czy nie bardziej realistyczne byłoby to, gdyby jedna świnia mogła urodzić nawet trzy małe!
W sumie serio ma to więcej sensu niż teraz.
Wnioskuję więc oficjalnie o zmiany! I to nie tylko ze świniami, ale ze wszystkimi rzeczami, które pokazałem w tym odcinku! Jeśli też jesteście za to, zostawcie łapkę w górę, suba i dzwona! A my widzimy się już jutro w kolejnym Dobranoc! Łohoho, ale to nie wszystko! Po prawej stronie masz właśnie teraz przeepicki odcinek!
Zdawałem tam prawo jazdy w Minecrafcie i lepiej nie pytajcie nawet, jak mi poszło.
Po prostu wbij i przekonaj się sam!